Cześć moi drodzy, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Grzegorz, a przed wami kolejne Daily Newsy, tym razem przygotowane na ósmego września dwa tysiące dwudziestego roku. Zapraszam do oglądania. Prace nad Wild Terra dwa New Lands, bo tak brzmi pełny tytuł gry, idą pełną parą. W necie pojawiło się właśnie mnóstwo materiałów oraz nowe informacje o tym M M O R P G u. Zacznijmy od rzeczy ważnych. Premiera Early Access jest planowana na grudzień tego roku. Wcześniej czeka nas kilka zamkniętych testów, które zakończą się podwójnym wipe'em. Pierwszy reset będzie miał miejsce około trzydziestego września, drugi kilka dni przed premierą Early Access. Obecnie Wild Terra można nabyć za około osiemdziesiąt dziewięć złotych, ale po debiucie na Steamie cena wzrośnie do trzydziestu euro, czyli około stu trzydziestu złotych. W tym przypadku rzeczywiście obowiązuje zasada czas to pieniądz. Twórcy gry skupiają się obecnie na szlifowaniu aktualnego kontentu i dodawaniu do gry obiecanych elementów. Ostatnio zapowiedzieli, jak będzie wyglądać łapanie i hodowanie zwierząt. Poza tym dostaniemy możliwość uprawiania własnego ogródka. Ważna data we wrześniowym kalendarzu. Dokładnie piętnastego września o godzinie dziewiątej czasu polskiego zadebiutuje Raiders of Icarus w wersji mobilnej, czyli Icarus M. Co ciekawe, wydawcą Icarus M zostanie ta sama firma, która ma Raiders of Icarus. Oznacza to Valotheme. To chyba dobrze, że wszystko będzie w jednym miejscu. Najmocniejszą stroną Icarus M jest możliwość dosiadania, no i walki na powietrznych mountach. Taki system to wciąż rzadkość w naszym gatunku, dlatego mobilny Raiders of Icarus powinien cieszyć się całkiem niezłym wzięciem. Już osiemnastego września, czyli w dzień premiery dodatku Path of Exile Heist, rusza turniej z największą pulą pieniędzy w historii tej gry. Tysiące maniaków P O E będą ścigać się o to, kto pierwszy zabije finałowego bossa dodatku w Atlasie. Jest o co walczyć, bo pierwsza osoba, która tego dokona, otrzyma jedenaście tysięcy dolarów, czyli około czterdzieści tysięcy złotych. Druga osoba zgarnie sześć tysięcy, a trzecia trzy tysiące. Gracze z miejsc cztery piętnaście mogą liczyć na siedemset pięćdziesiąt dolców. Także zabicie innych bossów gwarantuje nam pewną ilość kasiory. Cała zabawa będzie miała miejsce na Heist H C S S F, czyli hardkorowej lidze, gdzie nie można handlować i łączyć się w grupę z innymi graczami. Ponadto śmierć jest tutaj permanentna, więc jeden malutki błąd wystarczy, żeby przekreślić nasze szanse na dużą kasiorę. Będziemy przyglądać się całemu turniejowi, no i trzymać kciuki za Polaków. Do boju. Mimo że urządzenia do wirtualnej rzeczywistości istnieją na rynku od kilku lat, to wciąż nie doczekaliśmy się prawdziwie next-genowej gry M M O R P G w technologii V R. Zenith wygląda ciekawie, ale jeszcze ciekawiej zapowiada się Ilysia, która właśnie wkroczyła na Kickstartera i robi tam spore zamieszanie. Po niespełna dwóch dniach na koncie producentów jest już połowa wymaganej kwoty, czyli trzydzieści trzy z sześćdziesięciu tysięcy dolarów. Jeżeli tak pójdzie dalej, to jeszcze w tym tygodniu Ilysia zostanie ufundowana. Całość obiecuje otwarty i naprawdę ogromny świat o wielkości dwustu osiemdziesięciu ośmiu kilometrów kwadratowych, w którym nie będzie żadnych ograniczeń. Podczas eksploracji gracze odkryją sekrety i skarby, które będą obejmować unikalne zbroje, bronie czy przedmioty.
Ilysia ma także zaoferować dziesiątki dungeonów, rajdów oraz world bossów. Dla fanów P V P też się coś znajdzie. Będą to regiony z włączonym P K, gdzie zabijanie innych playerów będzie całkowicie legalne. Co jeszcze? Profesje, zaawansowany crafting, pety oraz karawany rodem z Silk Road Online. Zobaczymy, co z tego wszystkiego wyjdzie. Warto trzymać kciuki. Wprowadzenie Character Auctions było chyba strzałem w dziesiątkę. Cipsoft jednym sprawnym ruchem poniekąd wbił się między czarny rynek a gracze, a poza tym przy okazji gwarantuje sobie zyski od każdej aukcji. Mówimy tutaj o opłacie za wystawienie postaci oraz dwunastu procentach podatku od sprzedaży. Wszyscy gracze mają jednak pewność, że całość odbywa się w stu procentach legalnie, a nasz kontrahent nie okaże się oszustem. Między innymi dlatego aukcje postaci cieszą się tak dużą popularnością. Niespełna dwa tygodnie od wprowadzenia tego przełomowego systemu, łączna liczba aukcji zbliża się do dwunastu tysięcy. Z każdym dniem tych ofert przybywa. Największą pulę stanowią obecnie postacie do dwusetnego poziomu. Na bazarze obserwujemy osiem tysięcy takich aukcji, ale gdy dobrze poszukać, to znajdziemy tam także lepsze oferty. Wśród nich postacie, które zajmują czołowe miejsce w statystykach na swoim serwerze. Póki co największą ilość kasy musicie zapłacić za tysiąc sto sześćdziesiąty trzeci level. Właściciel życzy sobie za nią dwieście dziesięć tysięcy Tibia Coins, czyli około osiemnaście tysięcy złotych. Co z Polakami z samego szczytu? Na razie cisza. Póki co żaden z top pięćdziesięciu graczy nie zdecydował się sprzedać swojej postaci właśnie przy pomocy tego systemu. Może nie mają ochoty, a może większa kasa leży pod stołem, oszczędzając przy okazji prowizji. I to wszystko w dzisiejszym materiale. Koniecznie dajcie znać, który news zainteresował Was najbardziej. No i do usłyszenia już jutro. Cześć!